Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Exodus 90 jest programem ćwiczeń duchowych dla mężczyzn. Przez dokładnie 90 dni uczestnicy rekolekcji idą Jezusową mapą ku wolności, która jest budowaniem na trzech filarach duchowości chrześcijańskiej, a więc na modlitwie, ascezie i braterstwie. Mężczyźni, którzy chcą tworzyć Exodusa, zobowiązani są do zgrupowania się w 5-7 osobowych grupach. I przez te 3 miesiące uczestnicy ćwiczeń duchowych zobowiązani są do następujących dyscyplin. W pierwszym segmencie, w modlitwie, jest to codzienna, godzinna modlitwa, która na Exodusie nazywa się Świętą Godziną. Drugi element to jest czytanie Pisma Świętego i rozważań do fragmentów, które są zawarte w podręczniku Exodusa bądź w aplikacji mobilnej. Głównie są to fragmenty z Księgi Wyjścia, stąd nazwa programu Exodus. I trzeci element odnośnie modlitwy to jest codzienny wieczorny rachunek sumienia. Drugi rozdział to jest asceza, w skład której jest szereg różnych dyscyplin. Pierwsza z nich, taka flagowa odnośnie Exodusa, to są codzienne, krótkie, zimne prysznice. Dosłownie. Następnie wysypianie się codzienne jest rekomendowane około 7 godzin dziennie snu. Dalej intensywny wysiłek fizyczny, najmniej 3 razy w tygodniu. Tutaj spojrzę do aplikacji, żeby nie pomylić innych, bo tych dyscyplin jest szereg wiele. Następnie niepodjadanie między posiłkami. Dalej powstrzymywanie się od słodkich napojów, powstrzymywanie się od słodyczy, deserów, powstrzymywanie się również od alkoholu, również powstrzymywanie się od niekoniecznego używania telefonów komórkowych, tabletów, urządzeń w ogóle mobilnych, nieużywanie internetu do spraw rozrywkowych, tak samo komputera, nieoglądanie telewizji, a więc nie ma oglądania meczów sportowych, seriali, filmów. Następnie powstrzymywanie się od gier wideo, powstrzymywanie się od muzyki, która nie podnosi na duchu, powstrzymywanie się także od niekoniecznych zakupów, post ścisły w środy i w piątki oraz post od mięsa w te dni postne.
Te dyscypliny ascetyczne na pierwszy rzut oka są przerażające, ale są warte podjęcia, dlatego że my, mężczyźni, jesteśmy powołani do dużych wyzwań, do tego, żeby pracować nad swoim charakterem. I trzeci segment Exodusa to jest braterstwo, w skład którego dyscyplin wchodzą codzienny kontakt z kotwicą. Kotwica to jest druga osoba w grupie, która jest tak zwanym, można powiedzieć, aniołem stróżem, motywującym, sprawdzającym do kroczenia drogą Exodusa. I drugi element w braterstwie to są cotygodniowe spotkania wspólnoty. Co ciekawe, 99% uczestników Exodusa twierdzi, że ten program ćwiczeń doprowadził ich do większej wolności wewnętrznej. Dlaczego Exodus trwa akurat 90 dni? Badania pokazują, że nawyki można radykalnie zmienić w ciągu właśnie 90 dni powtarzania nowych, dobrych zwyczajów. Dotychczas na całym świecie Exodusa przeszło ponad 50 tysięcy mężczyzn i program ten oryginalnie został wynaleziony około 10 lat temu w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej i na szczęście jest przetłumaczony na język polski i dostępny w aplikacji mobilnej, dlatego po polsku warto też ten program realizować. Dzisiaj mówię Wam o Exodusie, dlatego że na parafiach Chrystusowców w Chicago oraz w Detroit podjęliśmy to wyzwanie duchowe w dniach od 25 września do 23 grudnia 2021 roku. I w grupie naszej 13-osobowej znalazło się także dwóch księży Chrystusowców. Teraz chciałbym, abyście poznali kilka świadectw uczestników naszego polonijnego Exodusa Chrystusowców.
Pierwsze pytanie, dlaczego zdecydowałem się na Exodus? To pytanie dalej sobie zadaję. Podejrzewam, że po prostu odpowiedziałem na zaproszenie. W moim sercu nie dało rady uciec, nie dało rady zrobić inaczej. Chyba tak musiało być. Dlaczego warto podjąć Exodus 90? Każdy z nas, mężczyzn, powinien to przejść, zmierzyć się sam z sobą, ze swoimi słabościami. Masz nałogi? Powiedz sobie dość. Rzuciłem papierosy, paląc 20 lat. Uświadomiłem sobie, że alkohol nie jest potrzebny mi do dobrej zabawy. Wystarczy modlitwa, a I nie zapomnę tych chwil spędzonych w domu z rana przy świecy. Tylko ja i Jezus.
Czym jest dla mnie Exodus? Exodus dla mnie jest szukanie Pana Boga, stawianie Go na pierwszym miejscu w codziennym życiu, każdego dnia.
Zaproszenie do Exodus 90 dostałem od mojego przyjaciela kapłana. Kiedy dowiedziałem się o wytycznych, o dyscyplinach, o ascezie, po prostu ogarnął mnie strach. Ale w głębi serca czułem, że jest to zaproszenie, które doprowadzi mnie do wolności, do bliższej relacji z samym Bogiem. Zniewolony byłem otaczającym mnie światem, internetem, pogonią za informacją, YouTube, Facebook. Marnowałem czas, zamiast poświęcić go rodzinie, czy nawet na spokojny odpoczynek. Pragnienie wolności stało się moim dlaczego. Przeświadczony byłem, że potrzebuję właśnie takiego treningu duchowego, jak i fizycznego. Dzięki Bogu udało się dotrzeć do końca. Jeśli czujesz w sercu, że potrzebujesz wolności, wejdź w to. Warto. Ciekawe przeżycie.
Przeżyłem w tym Exodusie to, że zbliżyłem się bardzo blisko do Jezusa i na prywatnej tak jakby rozmowie z Nim w ciągu godziny świętej i tak samo nauczyłem się mówić, odmawiać wieczorem właśnie rachunek sumienia.
Dlaczego zdecydowałem się na Exodus 90? Chciałem się uwolnić od takiej nadmiernej troski o sprawy doczesne i bardziej zaufać Panu Bogu. Dlaczego warto podjąć Exodus 90? Myślę, że warto dlatego, że Exodus pozwala nam lepiej zrozumieć słowa Pisma Świętego oraz uczy nas takiej większej samodyscypliny w życiu, w dniu codziennym.
Program Exodus jest bardzo wymagający, ale też z tego powodu myślę, że jest to bardzo dobre wyzwanie dla mężczyzn. Przede wszystkim bardzo cieszyłem się z modlitwy, z godzinnej modlitwy i z rachunku sumienia. Program Exodus pozwolił mi poprzez różne dyscypliny, że pokazał mi, że jest to możliwe, że jeśli zaufamy Panu Bogu i oddamy Mu siebie, to jesteśmy w stanie naprawdę zrobić więcej niż myślimy.
Po zapoznaniu się z programem Exodus 90, który zaproponował mi kolega Daniel, postanowiłem podjąć się tej niełatwej drogi, pragnąc duchowego rozwoju i przemiany złych relacji w rodzinie. Poświęcałem za dużo czasu samemu sobie, zaniedbując obowiązki męża i ojca.
Codzienna modlitwa, asceza i braterstwo pomogły mi dostrzec moje wady i być bardziej obecnym dla mojej rodziny.